Dzisiaj na kanale o technologii prezenty za 50 tysięcy złotych, które otrzymacie wy. Jest to zdecydowanie nietypowy odcinek. Ja wiem, że to jest wyświechtane słowo, że ktoś mówi nietypowy odcinek, a później robi taki sam jak zawsze. To nie, ten jest naprawdę nietypowy, ponieważ uznaliśmy, że chcemy podzielić się z wami prezentami. Te sprzęty nie są dla nas, one są dla was, ich łączna wartość przekracza 50 tysięcy złotych, ale warto w ogóle powiedzieć, skąd je mamy, bo nie jest tak, że je kupiliśmy, aż tak dobrze nie zarabiamy. I będę z wami absolutnie szczery. To na początku w ogóle nie miała być akcja świąteczna. Wpadłem na taki pomysł gdzieś w pierwszej połowie października, że zrobimy coś takiego na 50 tysięcy subów. Tylko jak na złość, w sensie jak na złość, cieszę się. Subów zaczęło nam bardzo szybko przybywać, to tempo wzrosło, no i po prostu te nieliczne firmy, które zgodziły się, że tak, wchodzimy w tę akcję, przekażemy sprzęty na rozdanie, no to musiałem im powiedzieć, że sorry, za szybko wbiliśmy ten właśnie pułap, który sobie założyliśmy, więc przekładamy akcję na święta i te firmy na szczęście zostały z nami. Powiem więcej, doszło do tych firm wiele więcej, co zresztą widzicie za mną, bo naprawdę dużo firm zechciało podzielić się z nami sprzętami po to, żebyście wy mogli je dostać. Musicie wiedzieć, że w zdecydowanej większości przypadków konkursy na YouTubie wyglądają tak, że to jest po prostu płatna współpraca. Ktoś dostaje pieniądze za przeprowadzenie konkursu, przy okazji promuje jakiś produkt, a wy macie okazję coś wygrać. My tutaj podeszliśmy do tej kwestii inaczej i powiedzieliśmy tym firmom, które chciały z nami współpracować, nie płaccie nam przy tym odcinku, tylko zamiast tego dajcie więcej sprzętów, bo zależy nam na efekcie, żeby móc jak najwięcej tego rozdać naszym widzom. A tak poza tym sami dobrze wiecie, że u nas na kanale są lokowania produktów. One są drobne, ale jest ich dużo. Musicie to zrozumieć, bo my musimy mieć za co żyć, musimy mieć pieniądze na kupowanie sprzętów i tak dalej, ale przy okazji tego odcinka uznaliśmy, że nie chcemy na tym zarabiać, bo gdyby się pojawiły jakieś budżety zamiast sprzętów, to naszym zdaniem ucierpiałaby na tym ta akcja. I dzięki temu, że zrezygnowaliśmy z tego honorarium, faktycznie ta akcja będzie bardzo fajna, no bo mamy ponad 70 produktów, których łączna wartość przekracza 50 tysięcy złotych. To jest naprawdę dużo, to nawet dobrze w kadrze wygląda, tak jak patrzyliśmy, więc po prostu się jaram tym ja, jak też Marcin, jak też Łukasz, którego akurat przy tej akcji nie będzie, bo jest zajęty, ale najważniejsze jest, że uda się nam rozdać to właśnie Wam i będziemy to robić na żywo, będziemy to robić w Białymstoku i wiem, że część z Was zaraz będzie się zastanawiać, czemu akurat tam, czemu nie zrobicie tego przez internet i tak dalej. Pozwólcie, że pokrótce Wam to wytłumaczę.
Sami widzicie, że nie mieszczę się praktycznie w tym kadrze. Dzisiaj wyjątkowo nie przeze mnie, tylko przez to, ile mamy tutaj po prostu sprzętów, więc logistycznie ogarnięcie tego gdzieś indziej byłoby bardzo trudne, a my przecież jesteśmy z Białegostoku i też chcemy się zobaczyć z wami na żywo. Pojawiło się wiele głosów, a czemu nie w Warszawie? No wiadomo, że takie głosy się pojawiały, bo Warszawa to największe miasto w Polsce pod względem ludności, ale w Warszawie jest już bardzo dużo eventów technologicznych, a w Białymstoku nie ma ich prawie wcale, no i uznaliśmy, że my swój chcemy przeprowadzić właśnie tutaj. I te sprzęty będziemy rozdawać już w najbliższą sobotę 9 grudnia około południa w Białymstoku, w centrum Białegostoku, gdzie konkretnie to Wam nie powiem, bo nie wiemy, jak sytuacja tego dnia będzie wyglądać, bo musimy gdzieś postawić auta, musimy gdzieś stanąć, bo chyba z bagażników będziemy po prostu to rozdawać, nie widzę innej opcji na to. No i gdzie konkretnie będziemy, dowiecie się w sobotę 9 grudnia przed południem, jak już będziemy na miejscu, wybierzemy jakieś miejsce, wrzucimy wtedy post na naszego Twittera, na Instagrama, jakiś post albo shortsa na YouTube'a, więc po prostu będziecie wiedzieli, gdzie nas szukać, no i wtedy zaczniemy całą akcję. Początkowo myśleliśmy, że będziemy mieć kilkanaście, może 20 sprzętów, wrzucimy to wszystko do worka i będziemy chodzić jak Mikołajowie po Białymstoku i będziecie nas szukać. Fajny pomysł, prawda? Może ktoś zrealizuje. No ale się okazało, że tyle tych sprzętów przyszło, że my nie mamy takich worków, nie mamy takich plecaków, to trzeba by i tak co chwilę wracać do samochodu, więc uznaliśmy, że zrobimy to po prostu stacjonarnie. Więc mam nadzieję, że jeżeli jesteście z Białegostoku, z okolic, akurat będziecie w Białymstoku, że będziecie chcieli wziąć udział w tym wydarzeniu, że podejdziecie, zbijecie z nami piątkę, przywitacie się, no i dostaniecie jakiś fant. Od razu mówię, że sami nie będziecie wybierać sobie fantów, bo to byłoby za proste. Będziemy dawać je po prostu uznaniowo, ale wydaje mi się, że nikt nie powinien być poszkodowany, bo mamy tutaj naprawdę świetne rzeczy. Mamy klawiatury gamingowe, myszki gamingowe też, mamy głośniki Bluetooth, mamy słuchawki, mamy smartfony, mamy komputery. Czego my tu nie mamy? No patrzę, czego nie mamy, ale tu nie widzę, czego nie mamy, bo tu mamy to, co mamy. Mamy nawet robot sprzątający, więc naprawdę mamy dużo różnych rzeczy, z których na pewno będziecie zadowoleni. A i żebyśmy mieli jasność, to powiem Wam, że większość tych sprzętów jest nowa, ale nie wszystkie. Część sprzętów jest potestowych. Dlaczego? No bo jak nas producent pytał, o kurczę, a czy Wam pasuje to, że dostaniecie smartfon w bardzo dobrym stanie, ale który już był po testach, no to wiadomo, że mówiłem, że nam to nie przeszkadza i Wam to chyba też nie będzie przeszkadzać, no bo za darmo to i sól słodka. Jak ktoś dostanie, załóżmy taki telefon kosztujący prawie 1000 zł i on będzie odpakowany, nie będzie w folii, to chyba to nikomu nie będzie przeszkadzać.
Pamiętajcie jednak, że to wydarzenie nie jest skierowane do przypadkowych osób, tylko do Was. Więc wprowadzamy takie kryterium, że jeżeli ktoś chce dostać prezent, musi śledzić nas na YouTubie oraz na Instagramie, pokazujecie to, no i wtedy po prostu wydajemy Wam fanta, przybijamy piątkę i chwilę możemy pogadać i przechodzimy do następnej osoby. Ja wiem, że to nie jest najlepszy sposób, bo ktoś może dać nam suba na YouTubie i zafollowować na Instagramie 5 minut przed akcją, no ale nie chcemy zbierać danych osobowych, sprawdzać, od kiedy ktoś nas śledzi i tak dalej, więc nic lepszego nie wymyśliliśmy. Być może przy kolejnych edycjach tego wydarzenia będzie to wyglądać inaczej, bo tak, jeżeli to wypali, to planujemy kolejne edycje tego wydarzenia w przyszłości w innych miastach. Ale no, tak jak powiedziałem, to wszystko zależy od tego, czy w ogóle przyjdziecie, bo jeżeli my będziemy mieć samochód wypakowany sprzętem, który będziemy dawać za darmo i nikt do nas nie przyjdzie, to będzie nam po prostu wstyd i pewnie do tego pomysłu nigdy nie powrócimy. Jednak widzimy, że już sporo osób do nas pisało, że się pojawią. Na Twitterze widzieliśmy takie głosy, więc co tu dużo mówić, zapraszamy. Na pewno na korzyść waszą działa to, że nie jesteśmy zbyt dużym kanałem, nie mamy nie wiadomo ile fanów, więc po prostu szanse na otrzymanie podarku wzrastają. Więc zaraz wymienimy wszystkie sprzęty, jakie pojawią się w akcji, ale może na początek wymienimy chociaż kilka, bo pewnie Was interesuje, co tu mamy najdroższego. Więc mamy dwa telefony Infinix Zero Ultra, wartość jednego to jest 3000 zł. Mamy taki robot sprzątający ze stacją, to jest TP-Link Tapo RV30 Plus za jakieś 2,5 tysiąca. Mamy też komputerki, to chyba będzie to tak, Chromebooki Plus, wartość też jakieś 2,5 tysiąca złotych, ale ogólnie mamy tutaj mnóstwo sprzętów, dla każdego coś miłego. Tablet się znajdzie i z takim fajnym, ala papierowym, kolorowym ekranem. Mamy naprawdę świetne smartfony. Zegarek się znalazł, mamy słuchawki, zarówno z takiej niższej półki, jak też takie z wyższej półki, ale to mamy z przodu. Mamy też dużo smartfonów kosztujących około 1000 zł, trochę mniej, trochę więcej. Dużo sprzętów gamingowych. Zobaczcie, ile tutaj jest najróżniejszych słuchawek. Klawiatury mechaniczne, RGB, także takie do codziennej pracy. Myszki też gamingowe, jak też takie profesjonalne do codziennej pracy. Mamy też podkładkę do myszki, oczywiście ma wszystkie diody RGB i tak dalej. No naprawdę tych sprzętów mamy bardzo, ale to bardzo dużo, więc mam nadzieję, że pojawicie się na tym wydarzeniu, przybijecie z nami piątkę, dostaniecie prezent i po prostu będziecie się z niego cieszyć. A teraz pokażemy wszystkie sprzęty po kolei, żebyście dokładnie zobaczyli, co tutaj mamy, bo na razie mówiłem tak ogólnikowo, także po to, żeby je wyeksponować, no i podziękować w ten sposób za to, że udało się je przekazać na tą naszą akcję.
Z firmy TCL mamy smartfony TCL 40 Next Paper oraz Next Paper 5G, a także tablety Next Paper 11. Acer zapewnił 4 Chromebooki. Są to modele 315, 314, a także Chromebook Plus 515. Oppo zapewniło smartfony Oppo A78 5G, A78, Reno 8T, a także słuchawki Enco R2 Pro. Marka Turtle Beach przekazała Wam słuchawki Stealth 600 generacji drugiej w wersji Max, kontrolery React Air, a także ładowarki Fuel Dual Charger. Marka Viper Gaming przekazała słuchawki Viper V330 oraz V360. Od NextBase macie rejestratory samochodowe NextBase Dashcam 122. TP-Link z kolei dał robot sprzątający ze stacją Tapo RV30+, Realme smartfony model Realme 10, Huawei dał słuchawki FreeBuds Pro 3, FreeBuds SE2, a także zegarek Watch GT Runner. Sharp przekazał głośniki Party Speaker System PS919, a także Tokyo DR P420. Mamy też dużo rzeczy od Logitecha, bo na przykład zestaw klawiatura i mysz Wireless Combo MK295, słuchawki G435, myszki G502X, myszki MX Anywhere 2S, a także myszkę G604. Kolejne akcesoria mamy od MSI, bo mamy tutaj myszki Clutch GM20 Elite, Clutch GM51 Lightweight, także klawiatury Vigor GK41, a także Vigor GK41 Dusk. Swoje prezenty dał też Infinix i są to smartfony Infinix Zero Ultra, Note 12 Pro 2023, a także Hot 20 5G. Oprócz tego mamy słuchawki Hall of Fame Maestro Gaming Headset, myszkę Hall of Fame Ace, stację dokującą Shiftech Docking Station DSC 901, a także podkładkę pod mysz Shiftronic Halo MP800 ARGB. Jednak to nie wszystkie sprzęty, bo nie wszystko do nas jeszcze dotarło, więc dostaniecie jeszcze zestawy klawiatura i mysz od Asusa, model KW100, takie ładne, kolorowe, powiedziałbym nawet, że trochę bardziej kobiece. Oprócz tego pojawi się monitor MSI Pro MP243. No i co tu dużo mówić, to wszystko, co mieliśmy Wam dzisiaj do powiedzenia. Powiem Wam tak od siebie, że ta akcja to jest dla mnie zupełna nowość, bo nigdy czegoś takiego nie robiliśmy. Na polskim YouTubie, przynajmniej tym technologicznym, też czegoś takiego nie widzieliśmy, więc najbardziej ciekawi jesteśmy, jak to wypali, czy Wam się spodoba, ile osób się pojawi, czy uda nam się rozdać te sprzęty. Więc mam nadzieję, że będzie ok i że będziemy mieli okazję się z Wami zobaczyć, zbić piątkę, no i oczywiście dać prezent. Poza tym to już wszystko, co mieliśmy Wam do powiedzenia. Standardowo prosimy Was o łapkę w górę i subskrypcję oraz dzwoneczek. Dzisiaj wyjątkowo to prosimy dla zasięgu, bo to jest dla nas bardzo ważna akcja.
A tak już zupełnie na koniec mamy dla Was nasze klasyczne badanie statystyczne. Jeżeli obejrzeliście ten film do końca, no to piszecie w komentarzu mikołajki. Bo z jednej strony, kiedy to oglądacie, prawdopodobnie są mikołajki, a z drugiej strony to takie mikołajkowe prezenty, więc widzimy się niebawem na kanale o technologii, ale też w Białymstoku.